Witam Was. Dzisiaj króciutki filmik z podziału canny Musaefolia Grande. Zostawiłem sobie dwie sztuki, ale ponieważ koledzy prosili mnie o sadzonki tej rośliny, a kolegom się nie odmawia, postanowiłem jedno ze swoich zostawionych kłącz podzielić na pół i wysłać na dwa zaprzyjaźnione kanały Z B X D i FunPalm. Ale przy okazji, co najważniejsze, chciałem Wam pokazać Musaefolia Grande. Skąd wzięła się ta nazwa? No nie bez kozery Grande. Zobaczcie, to jest małe kłącze, które zostawiłem sobie jesienią. Może nie takie małe, bo, bo jak widzicie tutaj to jest wielkości takiej solidnej cebuli. Tak przyrasta ta kanna. Te kłącza są dwu, trzykrotnie większe niż standardowej kanny. Ale teraz zobaczcie, mówiłem już w poprzednim filmiku, że te kanny wyjąłem specjalnie później z garażu. Wybudzałem je długo później, dlatego że one są po prostu ogromne i żeby nie zajmowały mi miejsca w ogrodzie zimowym. One były wybudzone jako jedne z najpóźniejszych. Zobaczcie, jaki mają system korzeniowy. Nie będę Wam tu już porównywał, ale dziś przesadzałem jedną z kan pozostałych. No nawet się nie umywa ten system korzeniowy. One są nie dość, że potężne, to jeszcze bardzo solidne wzrosty mają i to jest roślina taka bardzo mocna, trwała. Dobrze, na razie chwila przerwy, jak podzielę, pokażę Wam, jak to wygląda. Kanna już jest podzielona. Nie ciąłem nożem, ładnie się odłamała. A teraz, co ważne, zobaczcie, tutaj mam przygotowany sproszkowany węgiel drzewny. Żadne to cudo, zwykły węgiel drzewny do grilla, utuczony po prostu na miałko. I tym węglem drzewnym będę zasypywał rany po cięciach. Z takiego to powodu, że on zabezpiecza roślinę przed chorobami grzybowymi przede wszystkim. Ona sobie tak chwilkę poleży z tym węglem i za chwileczkę porozsadzam ją do innych donic. Tak czynię ze wszystkimi kannami, przynajmniej z większością, gdzie te rany są takie duże, otwarte. Jeśli rana jest taka jakaś minimalna albo kłącze już jest zasuszone, nie ma takiej konieczności. W przypadku takich dużych, otwartych ran jest to pole do przenikania różnego rodzaju bakterii, wirusów, w związku z powyższym lepiej to zabezpieczyć. Tak powstały dwie ładne sadzonki. Będę musiał teraz się trochę pogimnastykować, jak to spakować, bo są dość solidne. I w poniedziałek wysyłam do chłopaków, których serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam Was również. Króciutki filmik, więc już kończymy. Do zobaczenia, do usłyszenia.